R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti w zestawie za ponad szesnaście tysięcy złotych. Ten zestaw komputerowy zniszczy wasze postrzeganie tego, jak się buduje komputery. Co tutaj mamy? Bardzo tanią i skromną płytę Aorusa X osiemset siedemdziesiąt E Elite Wi-Fi siedem. Pamięci dwa razy czterdzieści osiem giga D D R pięć C L trzydzieści, sześć tysięcy megatransferów, czyli skromna ilość. Mam nadzieję, że do Minecrafta wystarczy. Jakby tego było mało, to mamy tu jeszcze drugą taką paczkę, czyli łącznie sto dziewięćdziesiąt dwa giga. Taka w sam raz ilość do grania. Tutaj mamy Ryzena dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D, czyli wiadomo, najtańszy i najsłabszy procesor na rynku. Dwa dyski po dwa tysiące giga, żeby nam się Minecraft zmieścił. Słaby zasilacz, jedyne tysiąc watów z certyfikatem Gold powinien wystarczyć. Wszystko wpakujemy do taniej, skromnej obudowy Lian Li O jedenaście Dynamic Evo R G B. To jest taka obudowa, co wiecie, żeby zaoszczędzić na kosztach, to zamiast blachy dali dużo szkła, żeby po prostu taniej było. I tutaj mamy jeszcze piękne chłodzenie. Nie no, chłodzenie to jest super. Słuchajcie, Deepcool L D trzysta sześćdziesiąt z wyświetlaczem, na którym będziemy mieli niepotrzebne oczywiście nikomu bajerki w postaci temperatur czy watów, jakie pobiera nasz sprzęt. I do kompletu wentylatory Segoteppa N R dwanaście F. Tutaj mamy z odwróconymi łopatkami, kilka sztuk, nie za dużo. I tutaj też mamy tylko już w wersji standardowej cztery sztuki, tam sześć, tu cztery, czyli łącznie dziesięć sztuk. I tak to wygląda, czyli taki skromny zestawik za ponad szesnaście tysięcy złotych z R T X-em pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti. Ostro, nie? Ciekawe, czy te pamięci w ogóle nam wystartują i czy to odpali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokażę wam efekt finalny w następnej rolce. Oczywiście ta wysoka cena wynika z marży, no bo jak żeby inaczej i zdzierstwa mojego, a nie z wartości i wysokich cen tych części. Także jak szukacie drogich komputerów, to zapraszam do siebie na stronę mediamarek kropka p l. Polecam siebie. Pozdrawiam, MediaMarek.